Bez krawata w Radiu Jard.
Julia Łata, dzień dobry. Gościmy w studiu Radia Jard księdza Adama Anuszkiewicza. Witam serdecznie, szczęść Boże i wesołego Alleluja.
Szczęść Boże, Alleluja.
Proszę księdza, dlaczego Wielkanoc to najważniejsze święto chrześcijan?
Zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa jest największym świętem, ponieważ mówi nam o tym, że Bóg pokonał śmierć. Bariera śmierci jest pokonana przez Jezusa Chrystusa i zawsze chrześcijanie świętowali właśnie ten dzień. Dlatego też w ten dzień był udzielany chrzest święty, ten główny, podstawowy sakrament, pierwszy sakrament. W starożytnym chrześcijaństwie ten właśnie sakrament był udzielany tylko w noc paschalną, w noc zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Przygotowywano się do niego nawet 3 lata, katechumeni przygotowywali się do niego i później świętowano właśnie przyjęcie ich do wspólnoty chrześcijańskiej. I tak, chociaż przeżywa się pewnie w rodzinach bardziej Boże Narodzenie i gdy pytamy ludzi, a zwłaszcza dzieci, jakie jest najważniejsze święto, to oczywiście, że wskażą nam Boże Narodzenie. Emocjonalnie, sentymentalnie, ze względów rodzinnych, może tak być, a może też i marketingowych, nie wiem, bo kupujemy sobie kupę różnych prezentów i świętują wtedy też markety i biznes, a Wielkanoc jest troszeczkę właśnie taka bardziej duchowa, taka powinna być.
Jak to zrobić właśnie, żeby pod względem duchowym dobrze przeżyć święta wielkanocne?
Właśnie, dokładnie, pani redaktor, czasami składam takie życzenia ludziom, żeby to były święta ducha, a nie tylko brzucha. <laughs> Co z tym zrobić? Wszyscy mamy takie ciążenie do materializmu. Oczywiście, że materia, zewnętrzne sprawy fizyczne nam jakoś tak bardziej wychodzą na pierwszy plan niż sprawy duchowe. I tutaj też często mówię, że okej, trzeba upiec i te pierniczki, i serniczki, i paszteciki, ale jeżeli nie będzie tam duchowego przeżycia, jeżeli nie będzie spotkania z Bogiem, jeżeli nie będzie spowiedzi, sakramentów, Eucharystii, ciszy w kościele, to po przetrawieniu tego, no cóż może nam zostać, najwyżej jakieś dolegliwości żołądkowe albo prośba o szybką przemianę materii, taka modlitwa, tak mówimy czasami trzeci dzień świąt, Światowy Dzień Modlitw o szybką przemianę materii. Więc to jest bardzo dobre pytanie, obyśmy sobie to pytanie stawiali jeszcze w tym świecie, że trzeba pomyśleć, czym tak naprawdę są te święta. Ja osobiście już od dzieciństwa Miałem tą łaskę, żeby przygotowywać się do świąt i poprzez Wielki Post, a zwłaszcza poprzez Triduum Paschalne, przez Wielki Czwartek, Piątek i Wielką Sobotę, żeby odwiedzić Kościół, żeby być na nabożeństwach, żeby pomyśleć sobie, co ma się dziać, jakie to są misteria wiary.
Powiedzmy może teraz parę słów o symbolach świąt wielkanocnych. Tutaj mam na myśli te produkty, które wczoraj nieśliśmy w koszyczkach do kościołów na święcenie, czyli jajko, chleb, sól, chrzan i kiełbasa. Jakie niosą znaczenie?
Jajko to symbol nowego życia. Chleb na pamiątkę chleba, który został rozmnożony przez Jezusa Chrystusa, manny, która została dana Izraelitom, no i przede wszystkim oczywiście Eucharystii. Chlebem dzielimy się, dzielimy się więc dobrem i miłością. Sól ma nas zachowywać od zepsucia, natomiast mięso ma przypominać baranka paschalnego. Są kraje, gdzie właśnie baranek, jagnię jest przygotowywane na pamiątkę Paschy. Izraelici mieli w swoim obrzędzie Paschy spożywanie pieczonego baranka. No, my mamy po prostu jakiegoś rodzaju mięsa, które mają nam przypominać o tym, że właśnie Pascha miała w sobie baranka. Jezus jest barankiem paschalnym, tym, który przeszedł, właśnie Pascha to znaczy przejście, przejście od życia, od śmierci do życia. I mamy właśnie te symbole też w tych potrawach, w tych koszyczkach. Może czasami o tym zapominamy, ale jest to tak czy inaczej zawsze wymienione podczas poświęcenia pokarmów. No i wystarczy troszeczkę się w to wsłuchać i będziemy znowu mieli w sercu tą symbolikę.
Chciałam teraz zapytać, czy może na przestrzeni kilku ostatnich lat ksiądz zauważył w naszym kraju jakieś zmiany, jeżeli chodzi o podejście wiernych do świąt, o to, jak te święta są obchodzone?
Generalnie nie zauważyłem jakichś większych zmian. Można powiedzieć, że frekwencja czasami jest większa, czasami mniejsza. Mieliśmy czasy covidowe, postcovidowe, przedcovidowe. Mamy jakieś tąpnięcie w niektórych miejscach, powiedzmy, frekwencji, jakąś laicyzację. A z drugiej strony chyba najbardziej dostrzegalne jest spędzanie tych świąt z rodziną lub poza rodziną. Wyjazdy jakieś do turystyczno-duchowe, chociaż bardziej może już turystyczne. Kiedyś rzadko się to spotykało. Święta były w Polsce raczej świętami rodzinnymi, ale chyba ze względu na kryzys rodziny, na rozpad rodziny i więzów rodzinnych, niestety z ubolewaniem trzeba powiedzieć, że jest to też sygnał tego, co się dzieje w naszych rodzinach, w naszym społeczeństwie, że akceptujemy już właściwie bez większego problemu w wielu miejscach po prostu takie sobie wyjazdy w różne turystyczne regiony.
Mówiliśmy już trochę o tym duchowym przeżywaniu świąt, ale tak jeszcze zamykając naszą rozmowę, chciałam zapytać, czego powinniśmy sobie życzyć w święta wielkanocne? Co ksiądz by chciał przekazać naszym słuchaczom?
Życzę, aby te święta przyniosły nam nadzieję, nadzieję na zmartwychwstanie z naszej śmierci, śmierci duchowej, śmierci w naszych relacjach, śmierci z nałogów, z jakichś uzależnień i ze śmierci wiary. Wielkanoc to czas nadziei, zmartwychwstania, nowego życia. Więc sobie życzę i nam wszystkim, byśmy tej nadziei na nowe, dobre, lepsze życie nigdy nie tracili.
Dziękuję księdzu ślicznie za rozmowę i wizytę w naszym studiu.
Dziękuję bardzo, błogosławionych świąt czasu świątecznego. Szczęść Boże!
A naszym gościem był ksiądz Adam Anuszkiewicz.
Bez krawata w Radiu Jard.